Historia zatoczyła koło. Przekroczyłem granicę Austrii. Niestety zubożały o zeszłoroczne wspomnienia. Zawodna pamięć. Przejazdem znajduję tu Niemcy i Polskę. Bez obrazy. To pierwsze rozpoznanie było plaskaczem w policzek, gdy wyszedłszy z autokaru, zobaczyłem płatną toaletę. pięćdziesiąt centów. Dalej doznałem olśnienia. W zielonym krajobrazie, szerokich polach, choć słoneczników, przebłysnęła w oczach ojczyzna. Jednak nawet ci, którzy przespali całą noc podróży, jeśli w ogóle byli tacy, rozpoznaliby obcowiznę na kilometry. Wiatraki, wszędzie dziesiątki maszyn, rodzących w oczach setki obracających się śmigieł. Przykra ta wizja naszej ojcowizny, cokolwiek by nie mówić. Im dalej w głąb, tym więcej figur i kształtów. W szczególności często powtarza się trapez prostokątny na kółkach. Osobówki, dostawczaki, karetka. O policji nawet nie wspominam. Nie wiem, czy to kwestia przypadku lub mody, czy gustu. Zabawny widok. Przy okazji, przyznam się szczerze, że spodziewałem się najnowszych, dwudziestoczterokaratowych aut, a są ok. Jeśli już jesteśmy w temacie motoryzacji, nie można pominąć, iż jezdnia ciągnie się gładko. Zarówno przez Wiedeń, jak i na autostradzie. Znaki identiko. Można wysunąć odważny wniosek, iż gonimy naszych zachodnich, znów Niemcy, sąsiadów. No właśnie, Deutschland. Tu eskaluje pewien nonsens, bo nawet Wiedeń przywitał nas banerem wielkości mini-bloku reklamującym grill. Całą podróż piszę tutaj o Niemczech, a raczej wyobrażeniach, jakie o nich posiadam. Przecież nigdy nie było mnie tam. Brak austriackiego języka zaburza postrzeganie tego kraju jako odrębnego indywiduum. Jedźmy dalej. Niech góry wyodrębnią nam Austrię. Doprawdy. Chwila. Czy to był mak Hundertwasser? O, fotowoltaiki farma, nie faremka. Jeszcze półtorej godziny do mojego celu, a w uszach ciągle to niemieckie radio. Zaraz skonam. Niby dobra muzyka. Masowe trele morele. English częściej niż Deutsch. A ucho wybucha. Czy to kwestia języka, czy też taki klimat? Ni disco, pół pop brzdęka. Bez twarzy muzyka.
Finally, Italy. Miód na me uszy. Taneczny. Indywidualność słyszę. Chyba międzynarodowy bezwstyd. Uśmiech radosny, nie sztuczny. Góry oddzieliły dwa światy muzyki i krajobrazu. Jedne grubo porośnięte w nasze Bieszczady, drugie niby łysiejąca kamienna czupryna. Tutejsze drzewa to miejski park. Włoskie szczyty, gdzie są, nieosiągalne. Kiedyś to chyba była ostrzałka ogromnych noży lodowca. Na dole wyschnięte rzeki. Po kamiennej bieli warkocza błękit płynie. Niebo, niebo włoskie w wodzie, jak chmur się pieni pod wodospadkiem. Gdzieniegdzie pozostały tylko oliwkowe kałuże. Przejeżdżam tunelami i przecieram oczy w zachwycie. W pełnych rzekach turkus lśniąc olśniewa. Z mostu dostrzegam letni śnieg, biały pył, co spod kół się wznosi. W sierpniu kamieni pustynia, w lutym jak długi grzebień. Tu doskonale łączy się pustka i pełnia, granity oraz woda, przestrzeń pola, drzew skupiska, hałas i cisza.